Pszczoły, najważniejsze istoty na planecie. Zapylają prawie jedną trzecią roślin, które są naszym pożywieniem. Dzięki tym owadom mamy aż cztery tysiące odmian warzyw, ale również produkty odzwierzęce, bo przecież zwierzęta hodowlane karmimy w dużym stopniu roślinami zapylanymi przez pszczoły.
Dzięki owadom zapylającym w naszym sadzie powstają różnego rodzaju owoce różnych gatunków, z których później tłoczymy soki. Taki sok oferowany jest przez cały rok i dzięki temu możemy zapewnić jedną z pięciu porcji warzyw i owoców w codziennej diecie. Więc warto wypić szklaneczkę soku codziennie, aby uzupełnić potrzebne witaminy i mikroelementy. Bez owadów zapylających nie byłoby plonu, nie byłoby jabłek, gruszek, śliwek. Dlatego tak bardzo istotne jest, abyśmy dbali o owady zapylające, pszczoły, murarki, żeby ten plon móc zdobyć.
Pszczoły służą do uloterapii albo inaczej apiterapii, gdzie powietrzem ulowym zwalczane są wirusy, bakterie, które gdzieś tam w górnych drogach oddechowych u pacjentów się znajdują. Działa też biopole, działają też dźwięki, które wydają pszczoły, które potrafią doprowadzić do tego, że osoba przebywająca w domku bardzo szybko usypia. Domek pod wpływem pracy rodzin pszczelich nagrzewa się w środku do trzydziestu sześciu stopni, ponieważ taką temperaturę ma gniazdo pszczele.
Bardzo ważne, by nie tylko pszczelarze i rolnicy, ale całe społeczeństwa miały świadomość, jak istotna jest ochrona tych cennych zapylaczy. Co możesz zrobić dla nich w swoim mieszkaniu lub domu? Na trawniku wokół domu wysiej łąkę kwietną. Nasiona możesz dostać za darmo w nasionomatach Zarządu Zieleni Miejskiej. Ogranicz chemię stosowaną w ogrodzie. Posadź pyłkodajne rośliny i zmniejsz obszar koszonego trawnika. Dzięki takim działaniom każdy z nas może mieć wpływ na zachowanie bioróżnorodności i ochronę Matki Ziemi.